Edyta Zajac opowiada o MILOSCI przy okazji w nowym programie, Czasem jest trudna. Edyta Zajac przez kilka lat była żona Jakuba Rzezniczaka. Para w dwa tysiące dwunastym roku zapalala do siebie uczuciem. A cztery lata później stanęli na slubnym kobiercu. Ich uczucie nie przetrwalo jednak, bo pilkarz zdradził modelkę, co skutkowalo rozwodem w dwa tysiące dwudziestym roku. Rozstanie pary przebiegło w atmosferze skandalu. Gdy wyszło na jaw, że Rzezniczak zdradził swoją żonę, a kobieta, z która zdecydował się na skok w bok, zaszła w ciążę. Mimo że sportowiec początkowo nie chciał przyznać się do dziecka, to w końcu potwierdził, że urodziła mu się córka. Po hucznym rozstaniu z Rzezniczakiem Edyta Zajac przez długi czas milczała w sprawach prywatnego życia i dopiero przy okazji jednej z edycji Tańca z Gwiazdami wyszło na jaw, że jej wybrankiem jest Michał Mikolajczak. Para nie afiszuje się jednak ze swoim uczuciem. A w mediach społecznościowych próżno szukać ich wspólnych zdjęć. Zakochani rzadko pojawiają się również razem na ściankach. A swoje pierwsze poważne wyjście zaliczyli na urodzinach Polsatu, gdyż wcześniej można było ich zauważyć jedynie za kulisami Tańca z Gwiazdami. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Po tanecznych popisach ukochanego przyszła również pora na zawodowy rozwój Edyty Zajac, która niedawno została prowadząca nowego show Trulwi. Modelka w rozmowie z Pudelkiem zdradziła, że to dla niej debiut w nowej roli, a program, w którym pojawi się w roli mentorki, będzie różnić się od pozostałych znanych milosnych reality show. Uczestnicy zostaną poddani bowiem próbie szczerości, bo intencje ich uczuć i zamiarów badać będzie wykrywacz kłamstw. Przy okazji Zajac opowiedziała o tym, jak randkować i opowiedziała nieco o MILOSCI. Myślę, że przede wszystkim trzeba kierować się swoja intuicja, trzeba kierować się sercem. Często trzeba też troszeczkę odpuścić, poczekać, zobaczyć, co przyniesie kolejny dzień. Często im tłumaczę, że nie wszystko da się zaplanować. Nie da się zaplanować tego, że wchodzisz do domu pełnego atrakcyjnych, fajnych ludzi i od razu musisz się zakochać. Tak się przecież nie da, tak się nie dzieje w życiu. Czasami miłość rodzi się z przyjaźni. Czasem jest tak, że prowadzi do niej kręta droga, czasem jest trudna, a czasem przychodzi do nas w najmniej oczekiwanym momencie, mówiła w rozmowie z Michałem Dziedzicem. Zajac przyznała, że jej nowe uczucie zrodziło się z przyjaźni i zwierzyła się, że dla niej szczerość w związku jest niezwykle ważna, a sama nie potrafi nawet kłamać. Czy mi się zdarza kłamać? Ja przede wszystkim brzydzę się kłamstwem. Trzeba rozgraniczyć, Czym dla kogo jest kłamstwo, bo dla jednej osoby to kłamstwo może być czymś zupełnie blachym, a druga osoba może to potraktować bardzo poważnie. Osobiście nie umiem kłamać. Byłam w programie Agent Gwiazdy, gdzie trzeba było umieć trochę kłamać i odgadnąć tożsamość agenta. Od razu wszyscy wiedzieli, że ja nim nie jestem, bo nie potrafię klamować, nie lubię tego robić. Staram się tak postępować w życiu, żeby tego nie robić, opowiadała w Pudelku. Mimo że wykrywacz kłamstw był na wyciągnięcie ręki, to sama zwierzyła się, że nie chciałaby poddać się takiemu badaniu. Bo uczestnicy w tym programie dopiero szukają miłości, a gdy ma się już przy sobie bliska osoba, to się jej ufa. Jesteście ciekawi, jak poradzi sobie w nowej roli?